Sylwester bez petard i fajerwerków to raczej niemożliwe, bo stary rok trzeba pożegnać lub jak kto woli nowy rok powitać hucznie i efektownie. Niektórzy jednak tak nie mogą doczekać się noworocznych wystrzałów, że bawią się materiałami pirotechnicznymi już wcześniej. To jest jednak niedozwolone z kilku powodów: komfortu mieszkańców i bezpieczeństwa. Wojewoda zachodniopomorski już szósty raz wydał rozporządzenie dotyczące petard.
Od 18 grudnia do 4 stycznia na terenie województwa zachodniopomorskiego nie będzie można używać materiałów pirotechnicznych. Oczywiście wyspecjalizowane firmy, które organizują pokazy albo służby, które używają rac do sygnalizacji, mogą posługiwać się materiałami pirotechnicznymi. Oczywiście zakaz nie obowiązuje 31 grudnia i 1 stycznia.
Do jednostek porządkowych w czasie przedsylwestrowym przychodzi wiele skarg i donosów informujących o zakłócaniu porządku poprzez strzelanie rac i fajerwerków.
Chodzi o bezpieczeństwo i ogólnie pojęte komfort mieszkańców, którzy w większości nie życzą sobie, aby pod ich oknami strzelano czy używano materiałów pirotechnicznych.
Według Straży Miejskiej w Szczecinie problem istnieje, choć nie jest on tak poważny jak jeszcze kilka lat temu. Fajerwerki, petardy i sztuczne ognie są drogie, więc wiele osób nie chce ich marnować przed 31 grudnia. Nawet jeżeli dochodzi do wystrzałów, bardzo trudno jest złapać kogoś na gorącym uczynku. To się jednak czasem udaje, bo szczególnie młodzi ludzie bawić się petardami lubią nawet w ciągu dnia.
Na gorącym uczynku nieraz się udaje, bo czasami, no niestety, ale młodzi ludzie zupełnie bezmyślnie w biały dzień nawet odpalają fajerwerki podczas patrolowania ulic. Udaje nam się złapać na gorącym uczynku. W przypadku młodych ludzi kończymy zwykle pouczeniem, ostrzeżeniem, że tutaj przede wszystkim te względy bezpieczeństwa są bardzo ważne i żeby nie robić tego bez nadzoru osób dorosłych. Zresztą działania profilaktyczne prowadzone już od początku grudnia przez referat profilaktyki strażników szkolnych też ma uzmysłowić tym bardzo młodym ludziom, że naprawdę fajerwerki to jest może i przyjemność, może i spektakularne widowisko, ale trzeba przy tym zachować szczególną ostrożność.
Za złamanie przepisów grozi kara nawet do 500 zł, choć Straż Miejska przyznaje, że często kończy się na pouczeniu.